Witam serdecznie, kłania się Adam Matusik z Money4You. Dzisiaj porozmawiamy sobie o temacie, myślę, że bardzo istotnym dla kredytobiorców, dla osób, które biorą kredyt hipoteczny, czyli na co konkretnie należy zwrócić uwagę przy braniu kredytu hipotecznego i skupimy się przede wszystkim na stronie kosztowej, czyli jakie dodatkowe koszty mogą się pojawić, kiedy bierzemy kredyt hipoteczny. Zapraszam serdecznie. Na co należy zwrócić uwagę najpierw? Oczywiście na oprocentowanie kredytu. Oprocentowanie kredytu składa się z dwóch zmiennych, to znaczy z marży banku, która jest na stałe wpisana w umowę kredytową, oraz ze stopy procentowej, a dokładnie pochodnej stopy procentowej, tak zwany WIBOR. WIBOR może być zmienny lub teraz mamy również oferty z WIBORem stałym na okres 5 lub nawet 7 lat. Te dwie składowe składają się na oprocentowanie. To, na co mamy wpływ bezpośrednio, no to jest przede wszystkim marża banku. Należy zwrócić uwagę, żeby była jak najniższa. Warto również zwrócić uwagę, jak kształtuje się WIBOR w naszym kredycie, bo banki w różny sposób ten WIBOR naliczają z różnych okresów. Może być WIBOR naliczany z 3 miesięcy, może być z 6 miesięcy. Ma to pewne znaczenie, szczególnie jeśli stopy procentowe miałyby się zmienić. Jeśli nasz WIBOR jest naliczany na przykład z 6 miesięcy, no to ta podwyżka ewentualna stóp dosięgnie nas później. W dłuższym okresie oczywiście to się wszystko wyrównuje, nie jest to aż tak istotne jak marża kredytu. Co dalej jest istotne przy oprocentowaniu kredytu? No, czy mamy na przykład ubezpieczenie niskiego wkładu własnego w kredycie i kto to ubezpieczenie ponosi? Takie ubezpieczenie występuje, jeśli nie mamy wkładu własnego na poziomie 20%. Jeśli mamy taki poziom wkładu własnego lub wyższy, to ta sprawa nas nie dotyczy. Jeśli mamy 10, 15, 18% wkładu własnego, no to trzeba zwrócić uwagę. Część banków bierze na siebie to ubezpieczenie niskiego wkładu własnego, na przykład mBank czy Millennium, ale takie banki jak PKO SA czy PKO BP przerzucają koszty tego ubezpieczenia na kredytobiorcę, no i podwyższają oprocentowanie, więc warto na to zwrócić uwagę. Drugą bardzo ważną rzeczą, jeśli chodzi o ubezpieczenia zwiększające de facto oprocentowanie naszego kredytu, jest ubezpieczenie pomostowe. Ono niestety dotyczy wszystkich biorących kredyty i występuje do momentu, aż bank nie zostanie wpisany w księgę wieczystą naszej nieruchomości. Do tego czasu banki stosują tak zwane ubezpieczenie pomostowe, które polega tak naprawdę na podwyższeniu oprocentowania do momentu tego wpisu.
W naszym interesie jest, żeby wpis w księgę wieczystą nieruchomości był jak najszybciej. No, niestety sądy działają tak, jak działają. Sądy wieczysto-księgowe nie są inne i tak samo niestety dosyć wolno to przebiega. Warto sprawdzić, o ile nasze oprocentowanie kredytu w tym czasie zostanie podniesione, bo może być to dosyć duża wartość w skrajnym przypadku, na przykład w Alior Banku nawet o 2,5 punkta procentowego, co jest całkiem, całkiem dużo. De facto może to zwiększyć oprocentowanie naszego kredytu dwukrotnie. W innych bankach jest to trochę mniej, należy to sprawdzić. Więc podsumowując, oprocentowanie kredytu to jest rzecz, na którą powinniśmy patrzeć w pierwszej kolejności. Zwracamy uwagę na marżę, zwracamy uwagę na to, jak WIBOR jest naliczany, zwracamy uwagę, czy mamy ubezpieczenie niskiego wkładu własnego i czy bank bierze to na siebie, czy przerzuca na nas. No i ubezpieczenie pomostowe, w jakiej jest wysokości, na to trzeba zwrócić uwagę. Co dalej? Koszty okołokredytowe. No niestety one występują. Nie jest tak, że mamy czysty kredyt. Banki z reguły chcą na nas dodatkowo zarobić. Mają na to sporo różnych sposobów i z reguły pewne opłaty dodatkowe nam narzucają. Takim najbardziej typowym przykładem takiej opłaty no to jest prowizja bankowa, tak? Czyli bank może chcieć od nas dodatkową opłatę w formie prowizji tylko za to, że nam takiego kredytu udzieli. Nie jest to jakimś zaskoczeniem dla osób, które brały kiedykolwiek kredyt gotówkowy, bo tam tej prowizji no, bardzo ciężko jest uniknąć, jest dosyć wysoka. Przy kredytach hipotecznych ona również występuje, ale tutaj częściej zdarzają się oferty bankowe, które tej prowizji zupełnie nie mają. Należy uważnie przyjrzeć się, jak w naszym przypadku jest, no bo być może oferta konkurencyjnego banku tej prowizji w ogóle mieć nie będzie. Kolejną rzeczą, jeśli chodzi o taki koszt dodatkowy, który bardzo często się pojawia, no to jest ubezpieczenie na życie. To znaczy bank chce mieć dodatkowe zabezpieczenie kredytu. Trochę to dodatkowe zabezpieczenie kredytu chce mieć, a trochę no też chce na nas zarobić dodatkowym produktem. Więc często pojawia się ubezpieczenie na życie, często to ubezpieczenie można wziąć tylko w banku, w którym bierzemy kredyt. No, potrafi ono zwiększyć de facto naszą ratę, no bo to ubezpieczenie płacimy miesięcznie, w niektórych bankach trzeba płacić je przez cały okres kredytowania, w niektórych na przykład tylko przez 3 czy 5 lat. Więc doradzam, żeby tutaj dokładnie zobaczyć, bo może się okazać, że nasza płatność miesięczna ze względu na to ubezpieczenie wzrośnie nawet o dodatkowe kilkaset złotych.
Co jeszcze może się pojawić? Może się pojawić dodatkowy koszt w postaci wyceny bankowej. Ten koszt pojawia się prawie zawsze. Klient z reguły może wybrać, czy chce, żeby wycenę dokonał zewnętrzny rzeczoznawca, czy też ta wycena ma być wykonana przez bank. Większość banków daje taki wybór, ale nie wszystkie. Koszt może nie jest aż tak duży, ale jest, bo wycena bankowa w jednym banku, no to z reguły jest kilkaset złotych, a no, bardzo często składamy nie do jednego banku, tylko do większej ilości, żeby mieć wybór i większe bezpieczeństwo uzyskania kredytu. Tak również ja robię dla swoich klientów, czyli zawsze te trzy, nawet czasami cztery banki wchodzą w grę. No i wtedy trzeba się zastanowić, jak tą wycenę zrobić, żeby ona nie generowała większego kosztu. Być może rozwiązaniem jest wzięcie zewnętrznego rzeczoznawcy. Jeszcze jeden możliwy koszt, który może się pojawić, na który należy zwrócić uwagę. To już jest, powiedzmy, mniejszy problem, ale czasami występują jakieś opłaty za karty kredytowe, które bank dorzuca nam do kredytu hipotecznego. Konta w zdecydowanej większości przypadków do kredytu hipotecznego są bezpłatne, ale też należy na to zwrócić uwagę. Może się okazać, że jeśli nie wygenerujemy jakiegoś obrotu, na przykład 500 zł miesięcznie na koncie czy na karcie, to będzie pobierana od nas stała opłata co miesiąc. No, po co lepiej uniknąć tego rodzaju nieprzyjemnych sytuacji, dodatkowych kosztów. Więc na to też proszę zwrócić uwagę. Kolejna rzecz, na którą należy zwrócić uwagę w momencie, kiedy bierzemy kredyt hipoteczny, no to jest okres procesowania wniosku. W ostatnim czasie to się nawet zaczęło wysuwać jako rzecz najważniejsza, nawet czasami ważniejsza niż te dodatkowe koszty, które przed chwilą omówiłem, bo może się okazać, że na przykład w umowie przedwstępnej mamy wpisany okres 45 czy 60 dni na uzyskanie kredytu, a w skrajnym przypadku, bo teraz te okresy w niektórych bankach rzeczywiście się mocno wydłużyły, w skrajnym przypadku to może być nawet 90 dni. No i co wtedy? Nasza umowa staje się nieważna, no i jeśli nie dogadamy się ze sprzedającym, no to nasze mieszkanie, miało być nasze, ale może powędrować do kogoś innego, no bo po prostu się nie wyrobiliśmy. Więc też ta wiedza, ile faktycznie trwa proces w banku, no tą wiedzę należy pozyskać, bo może być niemiłe rozczarowanie i też to należy wziąć pod uwagę.
To tyle, jeśli chodzi o najważniejsze kwestie, najważniejsze koszty dodatkowe, to na co należy szczególnie zwrócić uwagę. Jeśli mają Państwo jakieś dodatkowe pytania odnośnie tego, na co należy zwrócić uwagę przy braniu kredytu hipotecznego, a które być może pominąłem w tym filmie, proszę w komentarzach napisać lub bezpośrednio pisać do nas albo przez naszą stronę internetową money4you.com.pl, albo przez nasze social media na Facebooku Money4You Eksperci Finansowi i na Instagramie money4you.com.pl. Zawsze odpowiadamy szybko i sprawnie, więc jeśli coś się pojawi, to taką konsultację nie ma problemu, żebyśmy Państwu udzielili. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie filmu i do zobaczenia w następnych naszych publikacjach.